Cześć, ja jestem TOMES, a dzisiaj przedstawię wam błędy w Ben 10, o których nie miałeś pojęcia. Na wstępie jednak chciałbym poprosić was o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem, jakiegoś ciekawego komentarza odnośnie tego odcinka oraz pamiętaj o subie, ponieważ naprawdę wielka ilość z was nie subskrybuje tego kanału, a ogląda filmy. A teraz już bez przedłużania zaczynajmy z pierwszym błędem. Jeden z błędów możemy zauważyć w odcinku Bój się ciemności. W scenie, kiedy dochodzi do wybuchu statku, widzimy, jak Ben zmienia się w kulopłota. I tutaj pojawia się błąd, dlatego że promień światła Omnitrixa zamiast zielonego jest niebieski. Ten błąd jest naprawdę ciężki do zauważenia i naprawdę mała ilość osób była w stanie go dostrzec. Jak wiemy, zegarek Bena Omnitrix daje obcym ubrania wzorowane tym, co nosi jego nosiciel. Dlatego na przykład Czteroręki nosi ubrania podobne do Bena. W odcinku Gwen 10 widzimy, jak Gwen nosi zegarek i wtedy kosmici ubierają się podobnie do niej. Co ciekawe, w odcinku Wrobiony, mimo że kosmici, w których zmienia się Kevin, nie mają Omnitrixa, to noszą oni odzież Bena, a tak nie powinno być. I jest to ewidentny błąd. Kolejny błąd widzimy w odcinku Moje wielkie kosmiczne wesele. W scenie, kiedy Ben zamieniony w kulopłota wychodzi z wody, jesteśmy wtedy w stanie dostrzec, że pasek na brzuchu kulopłota na chwilę znika. Kolejny błąd pojawia się w ostatniej serii, czyli Ben 10 Omniverse. W odcinku Powrót na Revonę mamy tam scenę, kiedy Rook goni muroidy wokół domu i wyciąga on tam swój protosprzęt. Jednak w kolejnej scenie jego urządzenie znowu jest na plecach, a potem chwilę później znowu trzyma je w dłoni. W tym odcinku pojawił się jednak jeszcze jeden błąd. Zwróćcie uwagę na pięści Socksquatcha. Są one żółte zamiast szarych. A teraz wrócimy do Ben 10 Classic w odcinku Prehistoria. W pewnym momencie, kiedy Ben bierze hulajnogę, widzimy, jak na jego koszulce z tyłu pojawił się czarny pasek. Mimo tego, że zazwyczaj tego paska jak w tym momencie nie ma. Kolejny błąd pojawia się w serii Ultimate Alien. W scenie, kiedy Ben zamienia się w kulopłota, w ostatecznego kulopłota. Jak dobrze wiemy, ostateczny kulopłot ma wokół swojego Omnitrixa metalowe elementy. Natomiast w jednej ze scen tego elementu brakuje i kulopłot go nie posiada. A dzieje się to w 13. odcinku serii Ultimate Alien. Edit, wkradł się błąd, nie jest to 13, tylko 15 odcinek. Yo. O skromnym, prostym i przyjemnym do wymówienia na tytule odcinka Pomyłko Hederon. <laughs> Jeszcze raz. Pomyłko Hedron. Jezu, kto wpadł na taki tytuł odcinka? WTF. Poza tym w tym odcinku pojawił się jeszcze jeden błąd. W scenie, kiedy Gwen jest zamrożona przez Agregora. Jak widzimy, jej usta są otwarte. Natomiast chwilę później, kiedy jest ona już rozmrażana przez Szlamfajera, jej usta są zamknięte, w sensie widać tylko zęby. Niestety w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba i zostawicie tu łapeczkę w górę. A w komentarzu napisz, czy chcesz kolejny odcinek z tej serii.